Cześć, witajcie widzowie, to ja Wiktor, jesteśmy z specjalnym gościem, z Alex.
No siema.
<laughs> Pokazuję kruka, ma 0 pucharków jakby co na nim i ma już 8. moc. I kiedy dropnąłeś tary w ogóle?
Mam jeszcze tarę. No tarę dzisiaj dropnąłem.
A, no tak, dzisiaj.
Znaczy kuzyn mi dropnął.
I my robimy wielki opening. I jakby co, te wszystkie rzeczy to nie wszystko. To nie wszystko, bo mamy jeszcze drugie konto, to lepsze. Tutaj jakby co mamy dwie małe skrzynki, 4 duże skrzynki i jednego megaboxa, więc tu będzie otwieranie, musi dropnąć nowa postać, albo przynajmniej gadżet do Nity, który zdobyłem wczoraj.
Do Nity?
Więc, no. Więc zaczynamy. Chcesz otworzyć?
Megabox na koniec chyba otwieramy, co?
No wiem, chcesz otworzyć?
No nie wiem, małą skrzyneczkę, bo ja tam nie mam szczęśliwego palca.
No dobra, no to otwieraj.
Boję się.
I proszę cię, proszę. Nie, nie ma. Teraz ja.
Ale w Megaboxie na pewno będzie 6 albo 8.
<laughs> Albo 10.
<laughs> Albo 300.
Zium, leci palec. Halo. No nie, znowu nic. Więc zagramy gierkę. Ja wezmę postać, którą chyba nie grałem. No tak, nie grałem. Pen. Pen. Więc grajmy rundkę.
A ja nie wiem.
A ty kogo bierzesz? Tarkę? Czy kogo?
Nie wiem za bardzo. A to żeby było porówno na zarównej randze obydwójka.
No, tylko że ja mam trzecią moc na Penny.
A ja pierwszą. <laughs> Bo dzisiaj dropnąłem.
<laughs> No.
Taki bastard.
No. <laughs> Bastet z małej skrzyneczki.
Może jak się zrobi rundkę, będzie lepiej. No bo tak zwykle bywa.
No. Oj.
Raz tak miałem.
<laughs> No. O nie!
Jakiś Łukasz.
Czemu tu jest jakiś łuk? Nie, to nie jest Łukasz.
Nie, nie nazywa się.
Ej, hej Łukasz. <laughs> Jakiś... Nie.
Do zobaczenia. Nie.
HZNZ. Cześć Rick.
Siedział w krzakach, więc go za bardzo nie...
Cześć Karol.
O nie, lagi.
O, double kill. <laughs>
Ale nieźle nam idzie. 8 cubów. Wygrana w kieszeni.
No. Że aż moja Penny się śmieje. Bo chcę zabić tą Nitę. <laughs> Dobra, zabita Nita.
Spoko.
Teraz musimy szukać ich teammate'ów. Wieżyczka! Widzę, widziałem. Żółtego. Żółtego widzę. Wzium, wzium. No nie, nie trafiam. A nie.
O, wiedziałem, że to jest ten Barley.
O, dobra. Cześć, Barley.
Ej, on nie ogarnia.
Barol. <laughs> Chodź mi tu. A dobra, on nie... No serio, nie ogarnę. Teraz trzeba czerwonego szukać. Czerwone kółeczko.
Jak czerwony?
No bo czerwoni byli.
No przecież.
A tamci byli żółci, a ci czerwoni. Halo, ktoś tu jest? A tu?
Nie ma.
O tu! Rosa i Nita. Rosa ma 3 power cube, a Nita nic, bo przecież ją zabiliśmy. Idź tam, a ja z drugiej. Nie, czekaj, nie pójdę z drugiej, bo tam już jest...
Dobra, jest tu.
A, <laughs> dobra.
Zadałem 3000 HP z bliska.
Tak dużo?
No, może...
Easy win.
Czyli jedna runda, tak? I teraz otwieramy.
No.
Dalej.
Big box. Pierwszy big box, który się świeci. Dobra, musi coś być, musi coś być. Musi. Nie, nie ma.
Nie, nawet trójki nie ma.
Ale nie, z dwójki też może wypaść. I dobra, świecąca 19. To oznacza zwycięstwo.
No nie.
Jest, świeci się.
Jest!
Ej, co to będzie?
Świeci się.
Co to będzie?
Co to będzie?
Sandy!
Sandy!
Co? Sandy! Sandy! Co? Co? Sandy! Co? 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 Sandy? Co? Nie wiesz, co?
LOL!
Ja o tym nie wiedziałam. Co? Co to ma być? Ej, Sandy!
LOL!
Ej, Sandy!
Jakie...
Ej, Sandy! Co? Mam Sandy! Mam Sandy!
LOL, Sandy! Co? Co?
Ej, ja myślałam, że wypadnie tylko gadżet i
Ja też! My myśleliśmy, że...
jakaś epicka postać.
My mówiliśmy, to będzie...
Że dropnie tylko gadżet, a tutaj Sandy.
No, ale też A my też mówiliśmy, a jakby to była legenda i to legenda, co jest?
Co jest Sandy, Sandy?
Ej, otwieramy dalej!
Dobra, nie, czekaj, dwie skrzyneczki otworzy.
Jeszcze się coś... To zróbmy rundę.
Nie, dobra, jeszcze jedno, bo Megabox się liczy razy parę.
O.
Dobra, nie świecąca się <laughs> 23. Ej, nie wierzę, co się stało. Dobra, tym razem nie ma świecącej.
Ale co to było, Sandy?
Dobra, zagramy rundę. Biorę Sandy.
Ja biorę Tarę.
Dobra. Co się stało?
Co jest?
Ej, o Boże.
Sandy! O bracie, ale masz...
<laughs> Ale mam farta.
Ja wiedziałem, że to będzie legenda.
No wiedziałeś. <laughs> No to brawo, że wiedziałeś.
Znaczy, no ja tak myślałem.
Ej, co to ma być?
Ale cieszysz się?
O ja. No i to jak? Ej, jaki fart. Nie wierzę.
Ja nie mogę, Sandy!
Nie wierzę, Sandy. Sandy, no to jest niemożliwe.
Ja...
O, a ten Rico nawet się, nawet płacze, że dropnąłem.
On nie chce zabić nas.
Kto? Ten El Primo?
Rico.
El Primo.
No, El Primo, Rico.
<laughs> Rico się nawet smucił, że nie ma legendy.
No.
A Sandy jest śpiący.
Ale fart!
Nie, nie wiedziałem.
Co?
Nie, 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 nie.
Ja! Na tym koncie masz 2000.
Ja cały dzień będę normalnie się cieszyć przez to Sandy.
Masz 2000 puszek, a masz już Sandy.
No dobra, 2300 chyba.
Ej, to nowy rek.
Moja pierwsza burza piaskowa.
Ciu, ciu, ciu.
Ło! Moja pierwsza burza piaskowa. Je, o. A dobra, poszła do ta Jackie do strefy, dobra, plus 9, czyli chyba będę miał farta i dropnę drugą <laughs> legendę.
Do strefy. <laughs> Teraz taki Leon.
No, dobra.
Leon. Trzymajcie kciuki, że będzie Leon.
Otwieramy. Dobra, dobra, coś musi być, coś musi być.
Leon, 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 Leon. Jeszcze nie tracimy? Nie.
Nie, dobra.
Ale ja myślałam, że to będzie gadżet.
O ja, megabox, megabox.
Musimy zrobić rundę, będzie coś. Musi być.
Dobra, musimy zrobić rundę.
Ale Sandy, co jest?
No co jest, Sandy? Ja nie wiedziałem, że coś takiego wyjdzie.
Ja muszę do mojej siostry napisać, co?
Dobra.
Dropnęliśmy Sandy, co jest?
Na moim koncie. I to tym słabym. Ja myślałem, że na dobrym będzie legenda.
Właśnie ja też.
Może właśnie na dobrym też będzie legenda.
Jakby była, to ja jestem tak.
To ja bym... To jestem taki, jakby była.
Ja też.
Nie, nie ma emotki, która jest taka.
Chociaż, ej, te obydwójka, dzisiaj jeszcze nagramy odcinek, jak będziemy grali na botach na solo.
Taka bardzo śmiesząca.
Obydwójka Sandy.
No.
Co wy na to?
Ej, jak <laughs> ja nie mogę się przez to wysłowić, że dropnąłem Sandy.
Zginąłem.
Ale dobra.
Ale...
O, ile power cube'ów. O, o.
Napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie taki odcinek, że będziemy grali na botach.
No, no, <laughs> o ja.
Ale Jezu.
Ja nadal się tak cieszę mocno. O ja.
Się też mega cieszę.
<laughs> Dobra, musi być szósteczka. Szósteczka. Na tym słabym koncie musi być szósteczka.
Oj. Szósteczka, niech 6 razy podskoczy.
Szósteczka. Trzymajcie kciuki. Dobra. I raz.
1,
I dwa.
2, i 3, <laughs> i 4,
I trzy. Trzy. I cztery. I pięć.
5, i 6.
I sześć. Piątka. Ajajaj. Kurczę.
Ale mamy jeszcze drugie konto.
Kurczę.
Ale Sandy!
No, mamy drugie kontko.
Ale Sandy, nice!
Dobra, ulepszam Bibi, ulepszam Penny i ulepszam Dynamike'a, dobra. Halo, o, dwa razy mogę ulepszyć Dynamike'a. Dobra, więc zrobię krótką przerwę na zmienienie konta. Dobra, jesteśmy już na drugim koncie. Trochę słabiej, bo będzie jedna mała skrzynka, trzy big boxy i mega skrzynka. Dobra, to otwieramy świecą... Żartuję, skrzynkę normalną. I takie pierwsza rzecz i postać. Nie, no dobra. To...
Ale to by było spoko.
Ale z big boxa dropnąłem. Myślałem, że przynajmniej, że z mega boxa dropnę jakoś.
No ja też. Właśnie. Ale farcik.
Dobra, to teraz duża skrzyneczka.
Duża skrzyneczka i...
Dobra. Jeszcze nie tracimy nadziei.
Nie ma, kurczę. Dobra, potem zostawimy dwie duże skrzynki i na koniec mega box.
No, a teraz chyba zrobimy rundę legendami.
No, legendami?
No ty weźmiesz Spike'a.
Dobra. No, bo to ma <laughs> jedyna legenda na tym koncie. Jestem smutny.
Albo ja wezmę Tarę.
Tarę?
No, bo tak mam, mogę sobie wbijać na jej puszki.
Dobra. Dobra.
Jezu, ale masz Sandy, co jest?
<laughs> A ja płaczę <laughs> przez to Sandy.
A napiszcie w komentarzach, jakie macie legendy.
Nie. Ja płaczę. <laughs> Płaczę.
<laughs> A ja nie lubię płakać.
Ale też się cieszę. <laughs> Ale przez to, że dropnąłem legendy, płaczę. Żartuję, nie. Żartuję, chłopacy nie płaczą.
No.
Dobra, nie będę miał farta, -6. Czyli będzie szóstka z Megaboxa. <laughs> Ale to później. Dobra, pierwszy big box. Czekaj, usłyszę coś. Czy coś... Dobra. Usłyszałam muzykę. No nie, nie, ja na...
Ale kolejny podwajacz chociaż.
No.
Oby musi coś być. Musi coś być.
Dwójeczka. Nie, nie, nic nie ma.
Teraz został tylko mega box.
Dobra, rundeczka, muszę coś wygrać.
A no, musimy wygrać.
Kieleczkiem. <laughs>
Dobra, kielka.
Kieleczkiem muszę zagrać.
Jak się uda i jak będzie legenda, Leoś, to będzie super.
Lełoś. <laughs> A takie druga Sandy. <laughs> O nie, czemu Sandy?
W sumie to by było spoko.
Ale nie, no w sumie...
O nie, czemu na daleko bije skrzynię?
Na daleko bijesz?
Dobry. No, nie wiem czemu, ale dobra.
O nie, już zaczynają się koksy, Surge i po co? Po co w ogóle w drużynie jest po co? U nich.
Po co, po co?
Po co? Po co tu jest po co?
Po co jest po co? No, po co tu po co, po co? Po co, po co, jak i tak to jest po co?
Ui. No.
Po co komu po co, bo po co, po co komu po co? <laughs> Nie wiem.
Aha, nie rozumiem ciebie.
Ja też. <laughs> Ja się nie wiem.
Nie rozumiesz siebie, przecież to twój język. Powinieneś rozumieć.
Nie, zaraz zrobię umocnienie! Ale i tak.
<laughs> Zginie.
Po co mu to?
Do widzenia.
Nie uciekniesz!
Uciekaj.
Bum.
Bronię cię.
Bum.
Przed Aleksem. A, dobra.
Nie spodziewałeś się tu kieluszka.
No. Lepszego od ciebie. Dobra. Jest dziewiątka. Jak obrócimy tą dziewiątkę, jest szóstka.
No.
<laughs> Czyli musi coś być. Proszę cię. Proszę cię.
Ale proszę. Szóstka, szóstka, szóstka,
Szóstka, Szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka, szóstka.
Szóstka.
Piątka. Nie, taki nie fair, to była Sandy. Nie. Ja myślałem, że będzie gadżet. Ja płaczę. Czemu? No to zmieniam konto i idę na Sandy. Nie, no, nadal się cieszę tą Sandy. Znaczy tym Sandy, tym Sandy.
Ja się cieszyłem Ja się cieszyłem cały dzień.
Tarę? Tarą? Cieszyłeś się?
Nie, Sandy.
Taka podobna rzecz. Tyle podobnie pucharków, jak dropnąłem wtedy Spike'a na moim pierwszym koncie. Było to gdzieś blisko tylu pucharków.
No.
I dropnąłem wtedy Spike'a. A tu Sandy. A tu jest Sandy. Ta Sandy, co się kręci.
To była piękna chwila, ale jak to była Sandy, to ja takie oh my god!
No.
Przecież ty nawet, ty masz jakiegoś mityka?
No. Na tym koncie?
No.
Nie.
A masz wszystkie bardzo rzadkie?
Tak.
A masz rzadkie wszystkie?
Wszystkie. Tak, też. A epickie mam dwa.
A teraz masz jedną legendę.
Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę.
Co jest grane?
Co jest grane? Co jest grane?
Ja dropnąłem też z podobnymi pucharkami, ale kruka. Potem Sandy dropnąłem, jak miałem 5000 puszek.
Aha. Okej.
Ale też spoko.
No, też spoko.
Miam, miam! Chcemy amciu!
Sandy jest ekstra.
No spoko jest.
Tak, spoko.
Ja ciągle wysyłam uśmiechnięte buźki, jak ty wysyłasz. Bo ja się też cieszę z twojego szczęścia. Bo tu u ciebie nigdy nie byłem jeszcze w domu sam, tylko bez siostry, bez mamy, no.
Piu, piu, piu. Piu.
Wieżyczka mi chce pomóc niszczyć Rozę. Nie, dziękuję.
Nie dziękuję. Dobra, użyję ulcika. Ta Rosa mnie nie widzi. Nadal nie. O nie, nie mam internetu, mam. Dobra, znów mam internet. Ui, uśmiechnięta minka.
Ja też.
Ui, piu, piasek, minka.
Obydwójka dzisiaj dropnęliśmy różowe postacie.
Czemu różo? A, no tak, bo ty Tary, ja Sandy. No tak. To dzisiaj jest dzień na różowo. Czy jest jeszcze jakaś postać? A, no tak, Tara, ale nie mam skrzyneczek.
Nie mam skrzyneczek.
Smutne to.
A moja Sandy nadal się cieszy, choć nie mam skrzyneczek. Choć nie mam skrzyneczek. Misję nie lubię. Nie lubię was misję. Nie lubię was misję.
No, wbiję sobie 48. No, O, zaraz 200 hajsu.
No, fajnie.
Hajs jest potrzebny, żeby ulepszyć kochoła na Star Power.
A wiecie co? A wiecie co? On za parę dni sobie kupi mini oferteczkę, bo kupi sobie 30 gemów za 8,99, no może.
Może, nie wiadomo.
I będzie miał karnet.
Może. No, a jak...
Ale wtedy by brakowało mu i tak jednego gema. O ja.
Nie.
No jednego gema by ci jeszcze brakowało, bo karnet kosztuje 100...
Nie, zobacz.
A, 169. Myślałem, że 170. <laughs> O nie.
Ale ja w ogóle nie wiem, czy będę miał, ale jak będę miał, to dzisiaj.
O, nie zapomnijcie o kodzie. <laughs> O kodzie.
Jaki ty masz kod, bo ja Farel.
Ja mam VCR-ka.
To ja też chcę!
Kod VCR. I kupujesz Big Boxa dla niego.
V, C, R.
Żartuję.
To jest VCR?
No tak, VCR.
Dobra.
A ty znasz VCR-a?
No nie, ale tak samo Farela nie znam.
O, zobaczcie na tego krowa, on zostawił już łapkę. Tak jak wy musicie zostawić.
Tak, zostawiajcie dużo łapek w górę pod tym filmem.
No, bardzo dużo. Gotowy jestem.
I jeszcze wam coś muszę pokazać.
<laughs>
Crow pokazuje łapkę w górę, a Sandy na niego szlocha. <laughs> Więc wy musicie je klikać, bo zobaczcie, ona klika łapkę.
Teraz bardziej. Cały czas.
Może tak bez przerwy, nawet jak śpi, klika łapkę w górę.
Może cały czas dawać mi łapki w górę.
A, nie Crowem.
Tak jak wy możecie cały czas dawać łapki w górę.
Więc nie zapomnijcie o łapce w górę.
No. O, jak wygrałem, będę miał, wiesz co? Małą skrzyneczkę.
A nie Big Boxa?
<laughs> I legenda. <laughs>
<laughs> To by było dobre.
To by było śmieszne. Albo chociażby ten gadżet do nitki.
Albo takie nagle ci się ulepszyła na siódmą moc i nie, i dropisz gadżet do Sandy.
Nie, to jest niemożliwe.
No ale
Uśmiechnięta minka.
ona zawsze pomaga, nie? Widzisz?
No. Zium. Jestem niewidzialny. Nie znajdziesz mnie nigdzie. Piu. Ty z drugiej strony idziesz. A dobra, jednak nie, bo on poszedł do mnie. Dobra, dziękuję. Uśmiechnięta minka.
Tak. Uśmiechnięte minki zawsze OP. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, no bo to jest to jest nasze serduszko.
No. I subskrypcję. Nie zapomnijcie, że ja już dawno nie nagrywałem i taki długi czas bez nagrywania to pewnie was zasmucił. Ale wreszcie powróciło. Uśmiechniętą minką. Z uśmiechniętą minką. Co jakiś czas.
Meteoryt go. Nie.
Używam ulta.
Cicho, mnie tu nie ma. <laughs> Uśmiechnięta minka.
Ja se stałem w takim kątku.
Nie zdążyłeś. Ale to nic, bo uśmiechnięta minka zawsze przebacza. <laughs> Dobra. Otwieram małą skrzynkę i legenda wypada. Nie, żartuję. Nie może nic wypaść. No ale przynajmniej... A, dobra, mam tylko 16 punktów mocy do Sandy.
Ej, a ty chcesz
Muszę zrobić jakąś misję. Do po co najpierw?
Ej, ale ty chcesz oszczędzać Sandy?
W sumie po co?
Bo ja Sandy nie oszczędzałem od pierwszego wejrzenia.
Ja też.
No, Tary chciałem oszczędzać, ale no, ona jest fajna, nie chcę jej oszczędzać. <laughs>
Kruka musisz oszczędzać.
No, jak będę miał Star Power, to będę grać, a to już naprawdę niedługo.
Aż będzie miał... Ale ten lepszy Star Power z ten drugi Star Power z tą trutką, jak pamiętam, że osłabia. Chyba.
Tak, że osłabia, dopóki gościu ma...
O, cześć Jackie. O nie, zabrała mi. Au, au, ginę, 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 ginę.
Ulecz? Juuu!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uśmiechnięta minka.
Ulecza.
Uleczę.
Więc nie bójcie się zostawić... Napiszcie w komentarzach uśmiechnięta buźka, to przypniemy wam serduszko.
Ja przypnę, bo ty nie masz moderatora.
No.
A w sumie nie, i tak moderatorem.
No.
Uciekaj! Nie uleczyłem ciebie!
Jeszcze zużyłem ulta.
Nie uleczyłem ciebie. To jest challenge dla mnie. Przeżyć. Uśmiechnięta minka.
Ona zawsze pomaga. Widzicie, uciekają od niego.
<laughs> Żyję.
Lecę na was!
Żyję.
Ram, ram, ram. Bo uśmiechnięta minka zawsze pomaga.
No. A ty nie używasz uśmiechniętej minki. Ja jestem smutny.
A ja wesoły.
Kiedy nie używasz smutnej minki, jest mi smutno. Ej, a wiecie, że w ogóle nie da się stworzyć klanu jest mi smutno?
Musimy tu... <laughs>
I to jest prawda. Bo nie da się. Dawaj! O nie, to przez to, że nie użyłeś uśmiechniętej minki.
No.
Dobra, jeszcze trzeba raz zagrać i będę miał Big Boxa i legenda wyjdzie mi z tego Big Boxa.
No. Dobra, ty idź na to na górze, co?
Dobra. <laughs> Trochę ci pomogłem. Ty idź na tą lewą.
No. Na lewą?
No na tą. Znaczy na prawą.
Dobra.
<laughs> Bo tam El Primo już ci zajął ją. Uśmiechnięta minka.
Ja też wysłałem.
Muszę teraz robić misję, więc wejdę do burzy.
Nie, bracie, życie jest piękne!
<laughs> Uśmiechnięta minka.
Serge! Serge'owa kluska!
Dobra. Serge'owa kluska nic ci nie zrobi.
Ale wymijam te strzały. <laughs>
Serge'owa, a nie Naniowa kluska?
Nie, tam Serge'a rozwaliłem.
Uśmiechnięta minka. O, Franek tu jest chyba.
Serge'owa kluska chciała zacząć.
Tak? Tak, tu jest Franek. Z El Primo. Franek i El Primo.
Mają dosyć sporo.
A tu Szelka. I Serge. O tego Serge'a ci chodziło?
Serge'owa kluska, tak.
O tą kluskę ci chodziło?
Serge'owa kluska miała 200 HP.
Ej, ale tu bitwa. Uśmiechnięta minka.
Nice. Ratuje nas. Teraz nas się boją.
No.
Czat musi się naładować. Aaaa!
A, uśmiechnięta minka.
Ucieczka!
A, nie! Uratowałeś mnie!
On jest ślepy.
Uratowałeś mnie, ślepaku. Ty.
Ale ślepak też zaatakował.
Ja uciekam. Uśmiechnięta minka. A, Franek! <laughs>
Franek! Niegrzeczny jesteś!
Przepraszam za te burczenie, ale po prostu wiadomości mi przychodzą. Nie, El Primo, nie skacz na mnie. A dobra, nie skacze na mnie. On skakał na Shelly.
Leć na tą szeliwkę!
O nie!
Dobra.
Uśmiechnięta minka!
Ratuję przed złem.
Przed śmiercią przede wszystkim. O nie, przepraszam wam za to.
Już po tobie.
Uśmiechnięta minka zawsze zadziała.
Muszę cię naładować. <laughs> Podskoczyła jego klapsa. Ja mu klapsa daj.
Dobra. Uśmiechnięta minka.
A ja nie mogę dać.
No bo zginąłeś. Dobra, jest zrobiona misja. Otwieramy dużą skrzyneczkę. I legenda.
Legenda.
Halo? Jesteś tam, Kruk? Albo Leon?
Tak, jestem.
Słyszę, o słyszę. Tylko nie wiem kto to, ale to któraś z tych legend musi być. Nie, jednak nie. Oszukał mnie. Leon czy tam Kruk mnie oszukał. Dobra widzowie, to koniec odcinka, więc cześć. Ty też.
Papa, łapka w górę.
No, nie zapomnijcie.
Zapamiętajcie.
No, zapamiętajcie, więc cześć.
Zapamiętajcie o tej soczystej łapce. Pa, pa.